Jestem właśnie na urlopie na Malediwach. Miałem ogromnego pecha, bo dzień przed przyjazdem w ostatniej minucie treningu, grając w piłkę nożną, skręciłem sobie kostkę. Skorzystam jednak z tego, że mam chwilę wolnego czasu. Moja żona poszła gdzieś na ćwiczenia. Ja jestem uziemiony, a nie ma lepszego miejsca do rozmowy o dochodach pasywnych niż Malediwy, bo właśnie dzięki dochodom pasywnym można podróżować i zarabiać jednocześnie. Zaczynamy. Idea dochodu pasywnego jest bardzo prosta. Jak mawiał Ferdynand Kiepski, jak tu zarobić, żeby się nie narobić. Natomiast w ekonomicznej nomenklaturze mowa tu o tym, że jest to dochód, który nie wymaga Twojego stałego zaangażowania pracy. Raz wykonane działania powodują regularne wpływy, regularne dochody. Brzmi przyjemnie, prawda? Na pewnym etapie życia zdajesz sobie sprawę, jak bardzo ograniczonym zasobem jest czas. W dochodzie pasywnym chodzi o to, żeby inne Twoje zasoby, takie jak kapitał, wiedza, jakiś pomysł, pracowały na Ciebie. Dlatego jeżeli chcesz wieść życie, jakie sobie zamarzysz, dochody pasywne mogą bardzo Ci w tym pomóc. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie z nich są całkowicie bezobsługowe, jednak to zaangażowanie jest często albo minimalne, albo sporadyczne. Dziś krótko 8 sposobów na dochód pasywny. W każdy z nich będziemy się zagłębiać w osobnych nagraniach, dlatego jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie kliknij przycisk subskrybuj pod tym nagraniem. Jeżeli natomiast masz do mnie jakieś pytanie, zostaw je w komentarzu lub w wiadomości prywatnej na moich social mediach. Pozycja pierwsza. Mieszkania inwestycyjne. Bardzo popularna forma dochodu pasywnego. Dużo o niej mówimy właśnie na tym kanale. Portfel mieszkań na wynajem pozwala Ci podróżować i zarabiać jednocześnie. Już niedługo, w jednym z najbliższych odcinków, będziemy dużo szerzej mówić o tej formie właśnie jako o dochodzie pasywnym. Pozycja druga. Lokaty, obligacje i inne instrumenty finansowe. Tu zarabiasz odsetki od kapitału, który ulokowałeś. Zazwyczaj oprocentowanie zależy od okresu, na jaki lokujesz środki, no i od ryzyk, jakie ciążą właśnie na tej formie, którą wybrałeś.
Niższe oprocentowanie jest w tych względnie bezpiecznych produktach, jak lokaty bankowe czy obligacje skarbowe, a te obarczone większym ryzykiem, jak na przykład obligacje korporacyjne, mają wyższą rentowność i wyższy poziom oprocentowania. I jeszcze dużo wyższy poziom odsetek uzyskasz przykładowo na produktach opartych na kryptowaluty. Jednak tam tych szereg ryzyk jest dużo większy. Punkt trzeci. Tantiemy. Tutaj zarabiasz za swoją twórczość. I dotyczy to przykładowo muzyków bądź pisarzy. Jednak jest XXI wiek, więc nie musisz koniecznie nagrywać albumu czy wydać książki. Równie dobrze może to być napisanie jakiegoś e-booka, nagranie jakiegoś kursu, stworzenie jakiejś aplikacji. Raz wykonana praca będzie przynosić wynagrodzenie za każdym razem, kiedy ktoś skorzysta z zasobów Twojej wiedzy. Pozycja czwarta. Dywidendy. Myśląc o zakupie akcji na giełdzie, większość myśli o zarobku wynikającego ze zmiany cen kursu. To jednak nie jest dochód pasywny. Stając się posiadaczem akcji, stajesz się również współwłaścicielem danej spółki, danej firmy. Co za tym idzie, masz prawo do dywidendy, czyli części zysku, który spółka przeznacza na wypłatę dla swoich udziałowców. Niektóre firmy nie wypłacają dywidendy ze względu na to, że wszystkie swoje zyski przeznaczają na inwestycje w dalszy rozwój. Są jednak takie, które wypłacają dywidendy regularnie co roku. I taki dochód już jest jak najbardziej dochodem pasywnym. Pozycja piąta. Poukładany biznes. I brzmi to bardzo prosto, jednak jest ogromnie trudne. Większość firm nie jest w stanie działać, funkcjonować bez głównej osoby zarządzającej. Wymaga to stworzenia sporej ilości procedur, automatyzacji gdzie tylko się da, a także delegowania poszczególnych obowiązków do odpowiednich osób bądź firm zewnętrznych. Natomiast jeżeli to wszystko Ci się uda zrobić, Twoja firma może działać bez Twojego zaangażowania i wtedy również będzie dochodem pasywnym.
Pozycja szósta. Twórczość internetowa. Niezależnie od tego, czy jest to kanał na YouTube, profil na social mediach, czy po prostu jakaś strona internetowa. Tak długo jak przyciąga uwagę, tak długo może zarabiać na reklamach. Czy będą to reklamy Google, które często się pojawiają, otwierając jakieś stronki, które zawsze nas śledzą i wiedzą, co chcemy kupić, czy też różnego rodzaju płatne współprace. I oczywiście niektóre publikowane artykuły bądź nagrania mogą być aktualne tylko przez krótki okres czasu. No i wtedy to nie jest dochód pasywny, to jest bardziej regularna praca, kiedy musisz to wszystko na bieżąco aktualizować. Natomiast niektóre pozycje, niektóre nagrania mogą mieć wymiar ponadczasowy i wtedy raz wykonana praca przynosi Ci zyski przez dłuższy czas, tak długo, aż ktoś będzie zainteresowany danym tematem bądź produktem, który właśnie polecasz. Marketing sieciowy, czyli multilevel marketing. Tę formę dystrybucji, formę sprzedaży wybrało wiele firm. Bardzo dużo z branży kosmetycznej, suplementów diety, artykułów gospodarstwa domowego. Działa to często w ten sposób, że osoby będące pod tobą w twojej strukturze zarabiają niejako również na twój wynik, więc to również jest forma dochodu pasywnego. Ostatnia na dzisiaj, ósma pozycja, czyli inwestycje pasywne. To takie biznesy, przedsięwzięcia, w które wkładasz jedynie kapitał, nie angażując się operacyjnie. Przykładowo na rynku nieruchomości bardzo często tak zwane flipy są przeprowadzane w formalnych bądź nieformalnych spółkach. Jedna osoba znajduje okazję zakupu właśnie mieszkania poniżej ceny rynkowej. Wnosi swój know-how, przygotowuje mieszkanie do sprzedaży, przeprowadza całą transakcję. Druga natomiast wchodzi w tę inwestycję kapitałem, czyli to wszystko finansuje. Zyskiem dzielą się przykładowo po połowie i każda ze stron jest zadowolona.
Jest bardzo dużo pomysłów, jak zarabiać bez angażowania własnego czasu. Dajcie znać, jeżeli chcielibyście poznać ich więcej lub omówić je bardziej konkretnie na konkretnych przykładach. O wszystkim, co Was interesuje, będziemy mówić na Łap Finanse, więc do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten materiał. Przepraszam za jakość, bo trochę tutaj szumi. Światło też nie jest idealne, ale warunki są trochę polowe. Dzięki i do zobaczenia.